Dzień dobry, dzień dobry. Witam serdecznie barany, lwy i strzelce, słuchajcie. I zapraszam do czytania tygodniowego. Zaczynamy od baranów, a czasówkę znajdziecie w opisie pod filmem. Moje drogie barany, wy w tym tygodniu w ciszy. Arcykapłanka. W ciszy, w ciszy. Trochę milczący, no to zależy, dobra, no bo tutaj mamy ciszę, milczenie, jak najbardziej. To może być dla Was ważne, żeby coś przemilczeć. Ale też to jest ważna intuicja i mądrość, którą mamy w sobie, więc to po prostu i później działacie, jak będziecie gotowi, bo niesamowite to jest. Tutaj jest baran, który ma sprawy przemyślane, wie kiedy i w rezultacie zabiera się do działania, aktywujesz tę energię, która jest niesamowicie mocna w ósemce buław, w odpowiednim dla Ciebie momencie. Trochę w ukryciu, trochę nie, trochę po przemyśleniu, trochę trzeba jakiś wgląd sobie <laughs> w siebie tutaj zastosować i jesteś gotowy, działasz, tak? Dla kogoś może to będzie ważne. Arcykapłanka, moi drodzy panowie, często oznacza kobietę niedostępną z różnych powodów. Więc, a tutaj się pokazuje w rezultacie działanie. No to też zobaczymy zaraz, co pokaże reszta kart, ale trzeba mieć na względzie, że ciężko będzie się jakby przebić do niej, ciężko będzie się wbić, że tak powiem, w energię tej osoby, ciężko będzie się dostać, tak? Dobra, zobaczmy dalej. Sytuacja tygodnia. Karta Sprawiedliwość. Karta Sprawiedliwość, jeśli chodzi o sytuację tygodnia, raczej zachęca do tego, żeby starać się być obiektywnym, być w porządku, być fair. To jest między innymi taka energia, więc zobaczmy też, co z tego wynika. Sprawy ruszają do przodu dla Ciebie, więc sprawiedliwości trochę staje się zadość, czymkolwiek to dla Ciebie jest ta karta Sprawiedliwość. Albo w sposób bardzo odpowiedzialny patrzysz w swoją przyszłość i to jest tutaj też taka historia. I dobrze, bo ta trójka buław to jest przede wszystkim baranowa energia, po drugie to jest kwestia podjęcia decyzji, które były niezbędne do tego, żeby po prostu wykonać jakieś działania i Ty podjąłeś te decyzje z pełną świadomością tego, co robisz. Kompletnie odpowiedzialnie. Wyczekałeś być może też moment, żeby podjąć tę decyzję i ruszyć do przodu. I dla Ciebie sprawy się rozwijają, układają się. Jakie jest wyzwanie zatem? Czwórka mieczy. Ta osoba może być niedostępna, bo ma złamane serce, bądź miała złamane serce i nie jest gotowa. I rada wskazówka to jest rycerz monet, który zachęca Cię do tego, żebyś był cierpliwy. To tyle, żebyś był cierpliwy. Żebyś z niczym się nie spieszył, bo taki jest rycerz monet w miłość. To nie jest w miłość, nie wiem dlaczego. To może... Okej, nie powiem nic więcej, ale Wyzwanie tygodnia czwórka mieczy. Jeśli to jest osoba, ta, która nam się pokazała tutaj, lekko niedostępna, to dlatego, że miała bardzo złamane serce i potrzebuje czasu dla siebie. I tutaj jakby w tym momencie dla Ciebie wskazówka mówi, nie spiesz się z tym, tak? Pomału. Pokaż się jako ktoś odpowiedzialny, ktoś, komu ta osoba być może może zaufać. To mniej więcej taka energia. Jeśli to Ty tutaj pokazujesz się jako wyzwanie, jak się uleczyć, jak uzdrowić tę sytuację, tak? No to też nie spiesz się z niczym. Daj sobie czas z kolei, tak? To wiecie, taka trochę historia. W miłości jest as mieczy. To bardzo ciekawe, bo w miłości as mieczy zazwyczaj dla mnie oznacza dwójkę ludzi, którzy intelektualnie są na bardzo zbliżonym poziomie. As mieczy w miłości również jak dla mnie oznacza takie momenty, w których rozmawiamy sobie, dyskutujemy dniami, nocami, to nas kręci z jakiegoś powodu, to się nam tu pokazało jako ważne. Ale as mieczy również, jeśli chodzi o miłość, <sighs> zachęca do wypowiedzenia prawdy. Ta prawda pokazała się też tutaj, w karcie sprawiedliwości. Prawda, która odcina iluzję i prawda, która powoduje, że już Cię nic nie dezorientuje i dzięki temu ruszasz do przodu. Sprawdźcie sobie ascendent, proszę. Dziękuję bardzo. Zapraszam lwy. Zapraszam lwy. Tasuję karty. Ok, moje drogie lwy, wy w tym tygodniu, Królowa Mieczy, skoncentrowana kobitka, bardzo jasno myśląca, bardzo klarownie myśląca, powiedziałabym osoba dosyć bystra, doświadczona, bardzo wnikliwa, mówiąca to, co myśli, mówiąca prawdę po prostu, tak? Więc co z tego wynika? Sześć mieczy i to powoduje, że odsuwasz się od zmartwienia, tak? Szóstka mieczy. Nie martwię się. Wiem, że idę w lepszą stronę. Mentalne uwolnienie od trudności w takim znaczeniu sytuacji, które nas martwiły po prostu. Bo albo masz pomysł, albo powiedziałabym, tutaj jest ktoś w Twoim otoczeniu, kto Ci pomaga znaleźć jakiegoś rodzaju drogę do tego, żeby się wyzwolić mentalnie i przestać martwić. Więc bardzo fajnie, moje drogie lwy.
Sytuacja tygodnia. Szóstka kielichów to jest skorpionowa energia, jak wiemy. Ważni są ludzie w Twoim otoczeniu, najbliżsi. Ci, którzy są z Tobą na dobre i na złe, Twoja bratnia dusza, być może Twój przyjaciel. Tutaj też w ogóle sytuacja tygodnia to jest dla mnie energia takiej ogromnej życzliwości. No i zobaczmy, co z tego wynika. 9 monet. Pieniądze? <laughs> Pieniądze, które może masz gdzieś tam, że tak powiem, nie wiem, z jakichś rodzinnych historii na przykład też mogą wynikać, ale raczej wynika energia kogoś, kto ma potrzebę, wiesz, drogi lwie, żeby złapać w ręce to, czego pragnie i wie, że na to zasłużył. Po prostu. Dla mnie to jest taka historia tutaj. Cokolwiek łapiesz tu w ręce, wiesz, że na to zasłużyłeś. Tak? Być może sobie to wymyśliłeś, być może, że tak powiem, długo na to czekałeś, aż to się, że tak powiem, zrealizuje. I czymkolwiek jest dla Ciebie ta dziewiąta moneta, którą ta kobieta trzyma w dłoniach, wiesz, że na to zasłużyłeś, zasłużyłaś, drogi lwie, droga lwico. I że tego chcesz, bo po to sięgasz, tak? Jakie jest wyzwanie tygodnia? As monet i rada wskazówka, ósemka monet. Okej. As monet jako wyzwanie tygodnia to jest jak złapać tę szansę finansową, monetową, związaną z jakąś inwestycją, z czymś namacalnym, co dla Ciebie takie ważne. To jest jako wyzwanie, prawda? Ósemka monet, zwróć uwagę na detale, zwróć uwagę na szczegóły. Zwróć uwagę, jak dla Ciebie jest to ważne, jakby to musi być dla Ciebie absolutnie doszlifowane, tak? To musi być, powiedziałabym, mistrz sztuk wręcz, jeśli chodzi o tę sytuację. Zobaczmy, co w miłości. Rydwan, pokonanie trudności, wyjście z problemów, być może jakaś wspólna podróż. Na spodzie król kielichów jeszcze nam się pokazał, to chciałam powiedzieć rydwan, później czwórka buław. Czyli raczej taka energia, powiedziałabym, rozwojowa, tak, moje drogie lwy, rozwojowa. Być może dla Was i dla ważnej dla Was osoby z kolei istotna będzie podróż, taka, nie wiem, zaplanowana na weekend czy coś takiego. No w każdym razie taka, która między Wami spowoduje, że sprawy ruszą do przodu z Waszego punktu widzenia. Tak? Ale dla mnie to też jest karta na przykład podboju. No, lew podbija do kogoś, z sukcesem zresztą. To jest też mniej więcej taka energia. Karta zapału, jeśli chodzi o uczucia i miłość, ok? Więc na to bym też zwróciła uwagę. Dobrze, dziękuję bardzo, moje drogie lwy. No i teraz zapraszam strzelce.
Tasuję karty. Raz i dwa. Moje drogie strzelce, Wy w tym tygodniu pokazujecie się w energii pazia monet. To jest dla Was podpowiedź. I zobaczę jeszcze tylko w rezultacie 3 kielichy. Super. Wydaje mi się, że tutaj dla osób, które mają dzieci, to wspólnie fajnie spędzony czas z Waszymi dziećmi może być bardzo owocny i bardzo zadowalający dla Was. No po pierwsze. Tutaj jest jeszcze, jak dla mnie często bardzo nauka dzieci, często rozwijanie umiejętności naszych dzieci i to jest też bardzo zadowalające. Cokolwiek, w jakimkolwiek tutaj zakresie to się rozwija. Paź monet często w dłoniach dzierży pomysł i zaczął ten pomysł realizować. To jest pierwszy krok, drogie strzelce, tak? I tutaj moim zdaniem potrzebni być może będą Wam ludzie z Waszego otoczenia, tacy, z którymi się dobrze, naturalnie czujecie, swobodnie, którzy będą Was wspierać lub pomagać, lub cokolwiek innego się tam wydarzy, co spowoduje, że będziecie pomału sobie ten pomysł, tę ideę, to marzenie rozwijać. Dla Was w ogóle energia pazia monet, dla mnie, to jest energia kogoś, kto stara się być racjonalny. Ok? Więc też jakby na to bym zwróciła uwagę. Sytuacja tygodnia. 9 mieczy. To nie musi być Wasza energia. Ale z tego wynika 9 monet, czyli tak jakby strzelec się martwił o pieniądze zupełnie nie do końca potrzebnie. To chciałam powiedzieć. Wiesz, drogi strzelcu, dla części z Was sytuacja tygodnia 9 mieczy, mówiłam wielokrotnie, że 9 mieczy to również, teraz tak na to patrzę, to jest ta energia, w której my jesteśmy przepracowani i przestymulowani intelektualnie. 9 mieczy próbujemy po prostu pracować, wymyśleć coś koncepcyjnie, pracować dużo koncepcyjnie, pracujemy dużo koncepcyjnie i to też jest 9 mieczy. Tak? To jest po prostu zmęczenie umysłu już. 9 mieczy, czegokolwiek to dotyczy, wymyślisz rozwiązanie. Zobacz, 9 monet w rezultacie, czyli pełnia satysfakcji, tak? Z dobrobytu, sukcesu po takim momencie zwątpienia w siebie, albo po momencie stresu, albo po momencie bardzo wytężonej pracy, drogi strzelcu. To chciałam powiedzieć. Jeśli masz z kolei w najbliższym tygodniu i wiesz o tym, że tak jest, dużo roboty, nie wiem, papierowej, papierkowej, excelowej, Jakiejkolwiek innej, to w rezultacie 9 monet dla mnie to jest po prostu czas na weekend, tak, po tych kilku dniach ciężkiej pracy i o to, żeby zatroszczyć się o siebie i swoje potrzeby. No na przykład jeszcze tak mogłabym Wam powiedzieć. To też jakiś strzelec się martwi, że jest singlem. Jakiś strzelec się martwi, że jest singlem, tak jak patrzę na te karty, a tutaj przychodzi do Ciebie od znajomych, od ziomków, od ziomalek, jakaś zaproszonko gdzieś tam. Warto je przyjąć. No dobra, zobaczmy, jakie jest wyzwanie. As monet, nie, raczej praca jest wyzwaniem, bądź pieniądze są wyzwaniem. As monet jako wyzwanie, jak złapać tę szansę. Wskazówka, trzy buławy. Nie daj sobie też odebrać, drogi strzelcu, czegoś, na co pracowałeś. Nie wycofuj się z wcześniej podjętych decyzji jeszcze. To jeszcze chciałam Ci powiedzieć. Tak? Wypatruj, koordynuj, żeby to, nad czym tu tak ciężko pracowałeś, tę szansę, którą złapiesz, żeby to do Ciebie dotarło, powiedziałabym, tak? Żeby to rozstrzygnięcie, na którym Ci zależy, żeby to do Ciebie dotarło. Możecie to zmęczyć i to się pokazuje jako taki moment, no, gdzie trzeba będzie się później dobrze wyspać, uważam. Żeby z siebie wyrzucić trochę tej energii. Słuchajcie, w miłości jest paź buław. O Jezu. Następna karta Eremita. Paź buław w miłości, moje drogie strzelce. Dobra, możemy powiedzieć wiadomości, ale takie, rzekłabym, zuchwałe albo nie do końca przewidywalne, bo to jest taka energia w tym paziu buław. Aktywne, zaproszenie takiej wspólnej aktywności <laughs> dla części z Was. No, ten paź buław, słuchajcie, jeśli chodzi o miłość, to jest ktoś raczej energiczny i raczej tak przyjaźnie nastawiony, ale on może być też mega zuchwały, taki trochę nieprzewidywalny. I to może Was na przykład zestresować, jeśli dla Was jest to nowe moje strzelczyczki, kobitki, nowa znajomość, to może Was to po prostu ten gość, chociaż Wy też nudy nie lubicie, umówmy się, <laughs> ale ten gość może Was zestresować mega. Tak? I myślę sobie, że jeśli będziesz czuła, że kompletnie, jakby tutaj się powiedziałabym, jest taki roller coaster, że już nawet dla Ciebie za dużo, to lepiej się skoncentrować na sobie, moje drogie panie. I to chciałabym Wam powiedzieć. Dzieci bardzo ważne w ogóle. Aktywne spędzanie czasu z dziećmi się też pokazało, jeśli chodzi o miłość. Tutaj rozwój dzieci, jeśli chodzi o kwestię właśnie kształcenia, tak, jakichś zdobywania kolejnych umiejętności. Tutaj aktywne spędzanie czasu z dzieciakami się pokazało jako ważne, jako istotne. Jeszcze takie historie się pokazały, także sprawdźcie sobie proszę ascendent. Dziękuję Wam bardzo, ściskam, pozdrawiam i do usłyszenia.